Jo, siemano, z tej strony Wikinynus, a dzisiaj wam powiem, że jak będzie bijecie do następnego tygodnia lub za 2 tygodnie bijecie 20 subskrypcji, pokażę twarz na moim kanale. Może to nie jest aż tak dużo liczba, ale jest fajnie, więc możecie i dziękuję. I to, że nagrałam z Oskarem, to nie był fake, bo chciał naprawdę, ale już zrezygnował i jest nadal na YouTubie, więc możecie mu jego zasubskrybować. No i co mam powiedzieć, no na 20 subskrypcji będzie ten pokazanie twarzy, na 30 będzie pewnie jakiś konkurs, na 40 może jakieś będą jakieś odcinki normalne, nie poradniki. Na 50 może będą live'y z OBS-a. Na kolejnym to będą może konkursy albo granie z widzami, o mod, zanosowanie będą. Więc warto oglądać. No i narka.